Na przestrzeni ostatnich tygodni Enlisted boryka się z pewnymi problemami. Wprawdzie można normalnie grać, ale pojawił się problem w innym aspekcie. Chyba nikt z nas nie lubi za często wykonywać powtarzających się czynności, a właśnie z takimi mamy teraz do czynienia. No dobrze, ale co się właściwie dzieje? Siema, siema, z tej strony Dziki Gamer. Tak jak wspomniałem we wstępie, można bezproblemowo pykać w Enlisted, ale problem tyczy się Battle Passa. Nowy sezon miał rozpocząć się pod koniec lutego. Tak się składa, że mamy środek marca i powinniśmy już w pełni cieszyć się nowym sezonem. Tymczasem aktualny sezon dalej trwa i cały czas zostaje przedłużany. Nie przypominam sobie, żeby jakikolwiek sezon Battle Passa był tak przeciągnięty. Wiadomo, że teraz te sezony są krótsze, bo zmieniła się ich formuła, co nie zmienia faktu, że coś poszło nie tak. No właśnie, ale z czego wynikają te problemy? 26 lutego, czyli w dniu, w którym miał wystartować nowy sezon, pojawił się news o następującej treści. Przygotowując kolejną aktualizację, która będzie zawierać m.in. ulepszenia i nowy system, który umożliwi płynne przejścia między sezonami Battle Pass, napotkaliśmy poważny błąd, którego naprawienie wymaga czasu. Z tego powodu będziemy musieli przedłużyć obecny sezon do 3 marca. Rozumiemy, że wielu z Was ukończyło już Battle Passa i z niecierpliwością czekało na początek nowego sezonu. Przyjmijcie nasze przeprosiny wraz z naszymi prezentami. Jeśli ukończyliście wszystkie 30 poziomów bieżącej przepustki, otrzymacie jedno złote zamówienie na broń, nawet jeśli ukończycie Battle Passa w trakcie przedłużenia sezonu. Wszyscy gracze bez wyjątku otrzymają również 50% boosta do expa na 3 bitwy. Będą one ważne przez 7 dni. Oczywiście o tym, jak poważny jest to bug, wiedzą tylko twórcy. Z technicznego punktu widzenia to nie wiem, jak gra jest skonstruowana, ale brzmi to jakoś mało wiarygodnie. Już pomijam fakt, że nie ma żadnych szczegółów, tylko ten o poważnym błędzie. Po prostu gdzieś dali dupy i boją się do tego przyznać. Nazwijmy rzeczy po imieniu. Ale jest światełko w tunelu. Aby uzyskać trochę więcej informacji, trzeba kierować się nie na samą stronę czy Steam, ale na forum gry. Tam podana jest następująca informacja. Drodzy gracze, z przykrością informujemy o kolejnym przełożeniu sezonu Battle Pass na 19 marca. Rozumiemy, jak frustrująca jest ta sytuacja i jak wpływa na wszystkich, ale niestety w obecnych okolicznościach nie mamy na nią wpływu. Wydanie większych aktualizacji może czasami prowadzić do nieprzewidzianych trudności. Ponieważ sezony przepustki wprowadzają nową zawartość, nie możemy zaktualizować Battle Passa bez wydania aktualizacji.
Niestety, rozwiązanie obecnego problemu z aktualizacjami na jednej z platform jest w dużej mierze poza naszą kontrolą. Podobnie jak wy, z niecierpliwością czekamy na rozwiązanie tej sytuacji i robimy wszystko, co możliwe. Wyciągnęliśmy ważną lekcję z tej sytuacji i zaczęliśmy myśleć nad naszym podejściem do wydawania sezonów przepustki. Aby upewnić się, że nie zdarzy się to ponownie w przyszłości, postaramy się oddzielić ich rozpoczęcie od wydania większych aktualizacji. Przyjmijcie nasze przeprosiny wraz z prezentami. I tutaj otrzymujemy te same prezenty co wcześniej. Naprawdę dziwne zagrywki. Od razu mi się przypomina płatna wersja na Steamie i mój materiał, w którym trochę zjechałem tych łebków. Dostajemy boostery i złoty ticket w ramach rekompensaty. Och, jakie to miłe z ich strony. Zeszczam się ze szczęścia. No super, tylko dla kogoś, kto aktywnie gra i wbija poziomy, to gdyby przepustka już trwała, miałby znacznie więcej nagród, więc mogą to sobie wsadzić. No dobra, nie bądźmy aż tak okrutni, miło, że chociaż na coś takiego się wysilili. Wkurza tylko to, że nie potrafią przyznać się do błędu, a ostatnia komunikacja pozostawia wiele do życzenia. Skoro aby dokopać się do jakichś nowych informacji, trzeba wejść dalej niż tylko strona gry bądź info na Steamie. Poza tym przeczą sami sobie. Najpierw piszą, że niestety w obecnych okolicznościach nie mają wpływu na tę sytuację, a chwilę później, że robią wszystko co możliwe. Aha, to jak to do kurwy nędzy w końcu jest? Generalnie to jak dla mnie robią z ludzi debili. Zachowują się, jakby gracze byli jakimiś niedorozwojami i tylko takie tłumaczenie potrafili przyjąć na klatę. Nie inaczej było w przypadku płatnej wersji na Steama. Z kolei jedno, co wynika z tej informacji, to że jest problem na jednej z platform. Ciekawe, czy to jakaś platforma na Atlantyku, czy gdzieś indziej. A tak serio, to ciekawe, czy któraś z konsol jest oporna na jakieś ich zmiany, czy co. Na otarcie łez twórcy odpalili event trwający kilka dni. Ciekawe, że to się dało zrobić. W wydarzeniu możemy zdobyć różnego typu miecze, szable czy katany. Warunki, jakie trzeba spełnić, aby zdobywać nagrody, to zazwyczaj wbicie 20 tysięcy punktów albo zbieranie gwiazdek za wykonywanie zadań. Tutaj mamy tę drugą opcję. Zdobywamy gwiazdki za wykonywanie zadań eventowych, a następnie za odpowiednią ilość otrzymujemy wspomnianą wcześniej broń białą. Pomiędzy etapami wymaganymi do zdobywania nagród głównych otrzymujemy srebro i tikety na zmianę wyglądu żołnierzy. Po zadaniach, które są takie same przez cały czas trwania, można stwierdzić, że event zrobiony na odjeb się i aby po prostu było, że coś robią. Ale trzeba też przyznać, że wydarzenie jest przystępne dla każdego, bo jeżeli chodzi o eliminację wrogów, to musimy korzystać z broni powtarzalnej, czyli podstawowych karabinów, do której nawet każdy świeżak z Biedronki ma dostęp.
No cóż, już 19 marca okaże się, czy coś faktycznie robili w związku z aktualizacją oraz nowym Battle Passem, czy jednak ponownie przedłużą termin. Dodanie tego eventu pewnie ma ostudzić emocje wśród graczy i trochę zniwelować ten przestój. No bo jakby nie było, farmienie w kółko tego samego może znudzić. Na ekranie pokazują się inne ciekawe filmy i subskrybujka. Tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się dzikusy. Odmaszerować.